Witajcie w pierwszym odcinku z serwera Tech Art. Jest to serwer HillGMA, na który się dostałem, gdyż była rekrutacja. No i z tego serwera myślę będę trochę nagrywał. Tutaj znajduję się w kopalni, w jaskini. Myślę, że jak na pierwszy odcinek, jak nie mam jeszcze zbudowanej sensownej bazy, tylko jakąś norę w ziemi, no to zwiedzanie jaskiń nie będzie najgorszym pomysłem, jako początek. O, zwiedzałem już jaskinię wcześniej, jak widzicie mam już diamentowe narzędzia nawet. Ale to nic, musiałem trochę tu ogarnąć całą przestrzeń. Natomiast z pewnością będę jeszcze wytwarzał więcej tych kilofów i innych przedmiotów z diamentu. Więc i tak nic nie straciliście. Natomiast to na początku było strasznie monotonne i nie chciałem tego pokazywać po prostu. O, muszę sobie trochę pochodni skraftować, gdyż już nie mam. Gdzieś powinno być jakieś złoże węgla. Tutaj się dostaniemy i znajdziemy coś czy nie? Aha, już nie mamy. Tu jest. A, w sumie przy tym jeziorku lawy też było, ale tam była woda i ona by przeszkadzała. A tu jest łatwy dostęp. Skraftujemy sobie stack. Okej. Tutaj mamy Endermana i ja bym chciał go zabić. Mój mieczyk jest dosyć dobry, jak widzicie, gdyż ma sharpness na poziomie 4. Zatem taki Enderman nie stanowi dla mnie problemu. No i tu mamy rudę złota. I plan na następne odcinki są takie. Jak na razie zbudowaliśmy po prostu inne osoby z serwera zbudowały ekspiarkę pająków, z której właśnie skorzystałem, żeby wytworzyć te narzędzia. Natomiast za tydzień idziemy na smoka. No i jak go pokonamy, no to rozpocznie się rozgrywka na pełnym gazie. Oczywiście będą jeszcze potrzebne surowce, ale to jest normalne. A po dostępie do The Endu będzie można sobie zaklinać przedmioty na skalę masową i już nikomu nigdy nie zabraknie expa, jak tam wybudujemy farmę endermanów. No więc z tym problemu nie będzie. Tutaj niestety jaskinia już się skończyła. A z pewnością nie chcę tutaj kończyć odcinka, więc wyjdziemy na powierzchnię.
Tutaj znajdowałem się w takim właśnie kanionie. Niestety ta woda jest wylana tak, że płyniemy tu tak, jakbyśmy chcieli, a nie mogli. Niestety. Zatem pomogę sobie koblem. No i spróbujemy, myślę, znaleźć coś innego, jakąś inną podziemną strukturę. Natomiast teraz myślę, że pokażę wam moją bazę. Tutaj jest baza pana Papiera. Co oni robią? Są diamenty! <laughs> O, diamenty. Ponad dwa staki diamentów całkiem nieźle. Ja mam chyba, z tego co kojarzę, to mam 3. Nie licząc moich przedmiotów, które są wykonane z tego, no, miecz z knockbackiem, więc nic nie zrobię. Ja wrócę do bazy już. I tyle. Ewentualnie zejdę do kopalni. Pokażę wam może źródło expa, czyli naszą ekspiarkę pająków. Która jak na razie jest, no jeszcze nie jest w pełni dokończona, bo tam jeszcze są dodatkowe spawnery, które nie są podłączone. Ale już częściowo jest to gotowe. Dlatego też myślę, że mogę wam to pokazać. No to było pierwsze wejście i ono jest takie... <clears throat> Ono nie prowadzi bezpośrednio do ekspiarki, tylko ono prowadzi do opuszczonej kopalni, która jest tutaj. I tymi tunelami, z pomocą tych właśnie tuneli można dojść do tego miejsca, czyli tutaj do ekspiarki.
Tutaj jest miecz, który zrobiłem na pająki. I tutaj one płyną. Potem można je zabijać. Tutaj można enchantować przedmioty, które chcemy. I tyle. I tak działa ta ekspiarka. Oprócz tego coś tu... Aha. Po co oni to zrobili, to ja nie wiem. Nie mam pojęcia, ale zaraz się pewnie dowiemy. Aha. Krótko mówiąc, że dla jaj. I tyle. No, w sumie też zbudowałem jedną rzecz de facto dla jaj. Mianowicie dwupłatowy samolocik, który po prostu ciągnie za sobą baner reklamowy z moim nickiem, czyli Gablaw. No i to też nie ma żadnego zastosowania, ale jest fajne. Dobra. Ja na chwilę, znaczy na chwilę, po prostu wyjdę na powierzchnię i pójdę spać, żeby zrobić dzień tutaj na serwerze. Przy okazji zobaczycie moją bazę. No i w tym odcinku nie zrobiliśmy nic konkretnego, ale to nic. Jak na razie to chciałem wam po prostu pokazać serwer. Poza tym tam papier jeszcze ma ekspiarkę szkieletów, opartą również na spawnerze. Tam też można awczyć, ale wydaje mi się, że obie ekspiarki są fajne. Ale nie wiem, na której zdobywa się więcej expa, będzie trzeba to sprawdzić. W każdym razie ekspiarka pająków jest taka bardziej publiczna i gdy zostanie dokończona, to z pewnością będzie wydajniejsza, bo do niej będą dołączone po prostu kolejne spawnery. No i moja baza de facto wygląda tak. Tutaj mamy crafting, zboże. Tutaj mamy jakby przedpokój, jeśli by to tak nazwać, łóżko, farmę rybek i magazyn. Tutaj jest jaskinia, do której również można zejść z domu drabinką, a tutaj będzie dalsza rozbudowa. I tyle. I tu będę mieszkał przez chwilę, póki nie nazbierę. I jeśli nazbieram wystarczająco dużo surowców, to zrobię sobie normalny dom. Tutaj posadziłem kilka grzybów, gdyż odkryliśmy już biom grzybowy.
A tutaj jest owy samolot z napisem Gablaw. No i myślę, że na ten odcinek to tyle. Cześć!